Witajcie w niezwykłym świecie Małgorzaty Rozenek Majdan, gdzie budowa czterystumetrowego domu staje się prawdziwą przygodą pełną wyzwań. Zastanawialiście się kiedyś, jak to jest być odpowiedzialnym za każdy detal tak ogromnego projektu? Czy kiedykolwiek czuliście ciężar decyzji, które mogą zaważyć na całym przedsięwzięciu? Małgorzata prowadzi nas przez meandry architektury, designu i rodzinnych relacji. Już na samym początku dowiadujemy się, że nie wszystko idzie zgodnie z planem. Jak poradzić sobie, gdy partner wydaje się tracić zainteresowanie? Czy mieszkanie, będące marzeniem, może stać się źródłem konfliktów? W tej opowieści pytania nie mają końca, a odpowiedzi są równie tajemnicze jak sama historia. Małgorzata Rozenek Majdan stawia przed sobą wyzwania, które dla wielu byłyby nie do przejścia. Jak ilość decyzji i niepewności wpłynęły na jej życie codzienne? Czy projekt, który miał być spełnieniem marzeń, zamieni się w niekończącą się batalię o perfekcję? Co z tego wyniknie? Zapraszam do posłuchania opowieści o próbach, rozterkach i triumfach. Aby dowiedzieć się więcej o tym procesie, o relacjach zawodowych i osobistych Rozenek Majdan oraz o tym, co naprawdę kryje się za idealnym domem, wsłuchajcie się w tę fascynującą historię pełną emocji i niewiadomych. Co stanie się dalej? Poznajcie tę historię razem z nami.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.
Małgorzata Rozenek Majdan otwarcie przyznała, że budowa nowego, czterystumetrowego domu to ogromne wyzwanie. Proces wymaga wielu decyzji i pełnego zaangażowania. Choć to ona kieruje całym projektem, przyznaje, że zawiodła się na braku zaangażowania Radosława Majdana. Zaznaczyła, że on jest już tym trochę zmęczony. Dom spędza mi sen z powiek, ale będzie to prawdziwa petarda. Na początku podeszłam do tego odpowiedzialnie, w sposób dostosowany do własnych potrzeb, lecz okazało się, że moja wyobraźnia nie zna granic. Szukając osób, które mogłyby się podjąć wizualnej i artystycznej strony projektu, musiałam dokładnie przemyśleć, jak to wszystko poskładać. Jeśli będzie tak, jak sądzę, że będzie, to wyjdzie pięknie. Ale to był najtrudniejszy etap, przyznała. Gwiazda nie zdradziła dotychczas, jaką kwotę przeznaczyła na budowę domu. Jednak z uwagi na jego wielkość można przypuszczać, że jest ona znaczna. To jest temat, na który jeszcze nie jestem gotowa rozmawiać, dodała. Podczas rozmowy perfekcyjna pani domu podzieliła się swoimi przemyśleniami na temat dekorowania nowej willi. Okazuje się, że to ona odpowiada za design i podejmuje kluczowe decyzje dotyczące aranżacji. Radosław Majdan jest częścią tego procesu, ale ogranicza się głównie do roli wspierającej. Piłkarz niezbyt angażuje się w wybór detali wystroju i ogólny wygląd domu.
On ma wgląd, bo lubię się dzielić tym wszystkim, ale to nie znaczy, że chce mieć wgląd. Jest już tym trochę zmęczony. Naprawdę nie widzi sensu w dyskusjach, które dotyczą na przykład odcienia podłogi, zmieniałam go już dwa razy. Czy w kwestii wyboru wanny. To nie jest temat, który go szczególnie interesuje, ale nadal opowiadam mu o tym, podkreśliła. Małgorzata Rozenek Majdan otwarcie przyznała, że budowa nowego, czterystumetrowego domu to ogromne wyzwanie. Proces wymaga wielu decyzji i pełnego zaangażowania. Choć to ona kieruje całym projektem, przyznaje, że zawiodła się na braku zaangażowania Radosława Majdana. Zaznaczyła, że on jest już tym trochę zmęczony. Dom spędza mi sen z powiek, ale będzie to prawdziwa petarda. Na początku podeszłam do tego odpowiedzialnie, w sposób dostosowany do własnych potrzeb, lecz okazało się, że moja wyobraźnia nie zna granic. Szukając osób, które mogłyby się podjąć wizualnej i artystycznej strony projektu, musiałam dokładnie przemyśleć, jak to wszystko poskładać. Jeśli będzie tak, jak sądzę, że będzie, to wyjdzie pięknie. Ale to był najtrudniejszy etap, przyznała. Gwiazda nie zdradziła dotychczas, jaką kwotę przeznaczyła na budowę domu. Jednak z uwagi na jego wielkość można przypuszczać, że jest ona znaczna. To jest temat, na który jeszcze nie jestem gotowa rozmawiać, dodała. Podczas rozmowy perfekcyjna pani domu podzieliła się swoimi przemyśleniami na temat dekorowania nowej willi. Okazuje się, że to ona odpowiada za design i podejmuje kluczowe decyzje dotyczące aranżacji. Radosław Majdan jest częścią tego procesu, ale ogranicza się głównie do roli wspierającej. Piłkarz niezbyt angażuje się w wybór detali wystroju i ogólny wygląd domu. On ma wgląd, bo lubię się dzielić tym wszystkim, ale to nie znaczy, że chce mieć wgląd. Jest już tym trochę zmęczony. Naprawdę nie widzi sensu w dyskusjach, które dotyczą na przykład odcienia podłogi, zmieniałam go już dwa razy. Czy w kwestii wyboru wanny. To nie jest temat, który go szczególnie interesuje, ale nadal opowiadam mu o tym, podkreśliła.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.